Dzień dobry, chciałabym dzisiaj pokazać Wam technikę, która może nas wspierać w tym trudnym czasie, wspierać zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Jest to technika logopedyczna, foniatryczna, również stosowana przez rehabilitantów oddechowych, polecana osobom, które mają problemy z układem oddechowym, na przykład związanym z małą objętością płuc. Również osoby, które mają odmę płucną, <clears throat> osoby, które mają problemy z astmą, osoby, które miały wycięte jakieś guzki w płucach. I tutaj mówię o takich skrajnych przypadkach. Mówię przede wszystkim po to, żebyście wiedzieli, że nie jest to metoda wyssana z palca, wymyślona teraz, parę dni temu. Jest to metoda wiele lat już funkcjonująca w rehabilitacji osób z chorobami oskrzelowymi i płucnymi. Ale również jest to metoda, która po prostu zmienia, zwiększa wytrzymałość oddechową, zwiększa naszą wydajność oddechową, powoduje, że oczyszczają nam się płuca. No i też jest ciekawe to ćwiczenie z punktu widzenia psychoterapeutycznego, ponieważ wycisza bardzo organizm, uspokaja nasz oddech. Pracujemy tutaj nad wydłużeniem fazy oddechowej, ale również w tej technice stwarzamy podciśnienie, które pracuje na korzyść naszych płuc, naszej klatki piersiowej. Również ruchomość klatki piersiowej się zwiększa dzięki temu ćwiczeniu, więc myślę, że warto wprowadzić to ćwiczenie w życie, bo dużo pozytywnych efektów możemy uzyskać. Nie byłabym sobą, gdyby, nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała również o tym, że jest to ćwiczenie, które wpływa na wydłużenie fazy wydechowej dla osób pracujących głosem, co jest równoznaczne z tym, że możemy długo i płynnie wypowiadać ważną dla nas frazę. Oczywiście też jest to ćwiczenie stosowane bardzo chętnie ostatnimi czasy przez wokalistów do poprawienia właśnie długości frazy. Myślę, że w tej teraz sytuacji, w której się znaleźliśmy, dobrze by było trochę wyciszyć się również, pomyśleć o, o oddechu, pomyśleć o swoim zdrowiu od wewnątrz, trochę się ustabilizować i właśnie po to jest to ćwiczenie. Po takim długim wstępie, który, który był też <clears throat> wstępem mówiącym o chorobach dosyć trudnych, takich jak właśnie odma płuc. Pokażę teraz Państwu to ćwiczenie i myślę, że będziecie zaskoczeni, ponieważ jest ono tak bardzo proste i można by nawet śmiało powiedzieć, że śmieszne. Niemniej jednak, skoro wiecie, na co ono działa, to znaczy, że nie jest, nie jest ono z kosmosu, że tak powiem, nie wzięło się znikąd. Potrzebujemy do tego ćwiczenia małą butelkę z wodą, albo taką, albo taką. <clears throat> Potrzebujemy słomkę. No ta jest plastikowa, ja nie używam osobiście. Swoją mam taką, to jest słomka bambusowa. I teraz co jest ważne? Ważne jest, że zanurzamy tę słomkę w butelce, ale nie zanurzamy jej do samego końca, tylko zanurzamy ją na centymetr półtora albo dwa maksymalnie. To jest do sprawdzenia przez Was samych. Możecie zrobić to ćwiczenie później na głębszym włożeniu rurki, słomki, ale tylko na chwilę i tylko po to, żeby sprawdzić, jak zwiększyło się ciśnienie, podciśnienie, które wytworzyliśmy w płucach. Nie polecam robienia dłużej tego ćwiczenia na głęboko zanurzonej słomce. W zasadzie w ogóle nie polecam. To ćwiczenie proszę wykonujcie właśnie tak. Zanurzamy półtora centymetra do dwóch, nabieramy oddech, wdech nosem i po prostu bąblujemy. Możecie zrobić sobie taki test. Zanim zaczniecie bąblować, nabrać powietrza nosem i wydychać ustami licząc. Do ilu doliczycie, tyle je, trwa wasz wydech, a potem zrobić właśnie ten wydech na tej słomce i zobaczycie, że czasami nawet o dziesięć sekund będzie ten wydech dłuższy. To ćwiczenie również bardzo uspokaja, możecie po nim zacząć ziewać, możecie poczuć się po nim e, trochę bardziej senni. Pamiętajcie, że każdy jest inny i każdy może inaczej reagować na takie ćwiczenie. To nie są techniki, które nie wpływają na nasz organizm, wręcz przeciwnie, one wpływają, dlatego bądźcie ostrożni i dostosujcie czas y, takiego bąblowania do siebie. Jeżeli poczujecie się gorzej, no to przerwijcie. Ja uważam, że trzy minuty to jest wystarczający czas na profilaktykę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i przypominam, że to ćwiczenie również wycisza organizm, także teraz w tym niepokojącym czasie wyciszmy się też trochę dzięki oddechowi. Do usłyszenia.